Chodź, idziemy na ścieżkę. Powoli. Powoli. Ty już czaisz bardzo, o co chodzi. Wolno. Nie ma ciągnięcia. Wolno. Dobra. Czekaj. Tak, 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 tak. Ale jeszcze chwilę. Wolno. Wolno. Dobra, stój. Dobra. Czekaj. Chodź. Szukaj. Szukaj, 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 szukaj. Wolno. Czekaj, czekaj. Nam się nie spieszy. A, jeszcze, jeszcze masz te ciągoty takie. Wolno, wolno! Wolno, powoli, spokojnie. Spokojnie, idziemy. Chodź, chodź, chodź. I potem mamy efekt. Wolno, wolno, wolno. O, o, super, super. Bardzo dobrze. Super. Jedno znalezione, szukamy drugiego. Chodź. Wolno. Wolno.
Szukaj, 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 szukaj. Dobra. Przerwano reklamę. Tam jest taka fajna droga. I czasami psy jak dochodzą, to głupieją, ścieżka biegnie dalej. Ale zobaczmy. Wolno! Wolno. Włączył dzisiaj tryb lokomotywy, ale to jest worek. No i już, już, już. Tutaj jakieś sarny przechodzą. Czasami się zając trafi. Co tam masz? Idzie dobrze. Kupa przy ziemi. No. Super. Bardzo dobrze. Chodź, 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 chodź. Super, super, super. Dzień dobry moi drodzy. Jak widzieliście, pies gończy polski pracował sobie bardzo ładnie na ścieżce tropowej. Ścieżkę tropową robiłem dzień wcześniej. Jest trochę, jest, teraz jest trochę wczesna godzina, ale to z uwagi na te upały, chociaż wczoraj było trochę chłodniej, jakiś tam deszcz rano padał i tak dalej. Zostań. E, pracował sobie fajnie. E, coraz mniej ciągnie, także ja uważam, że będą z niego ludzie. E, no i co? E, przed ścieżką tropową on już wiedział, co będzie robił. Po ścieżce, po ścieżce tropowej wydałem mu polecenie odłożenia, prawda, żeby sobie ochłonął trochę, bo on, pies musi wiedzieć, że kiedy pracuje, to pracuje, kiedy wracamy, to wracamy. On ma zrobić swoje i być, że tak powiem, nam podporządkowany, chociaż z tym podporządkowaniem to wygląda różnie, ale na chwilę obecną jestem z tego psa bardzo, bardzo zadowolony, także do zobaczenia, hej.